W dzisiejszym odcinku poznacie kolejne 5 fascynujących nordyckich mitów. Usłyszycie m.in. o kradzieży Mjölnira i o tym, jak wyglądał potop w mitologii Wikingów. Partnerem odcinka jest sklep Nihil Novi Censored, posiadający w swojej ofercie unikalne wzory nawiązujące do mitologii i wierzeń Wikingów. Jeśli marzy Wam się koszulka lub bluza z Thorem, Lokim, Odynem lub Hel, koniecznie sprawdźcie link w opisie. Sklep przygotował specjalną ofertę dla widzów Topowej Dychy. Podając hasło widoczne na ekranie, dostaniecie 20% zniżki na koszulki z serii Ragnarok. Dajcie znać, który wzór podoba Wam się najbardziej i zaczynamy. Pradawny potop. W poprzednim odcinku na temat nordyckich mitów opowiadałem o tym, jak Odyn wraz ze swymi braćmi kształtował świat ze zwłok Ymira, pierwszego z olbrzymów. Jego krew miała posłużyć do stworzenia oceanów, jednak było jej tak dużo, że spowodowała ogromny potop. Jak pisze Arthur Schreiter w książce Mitologia germańska, w owych czasach ziemię zamieszkiwały jedynie olbrzymy pochodzące od trojga potomków Ymira. I to właśnie one zostały wytrącone zalewem krwi własnego dziada. Z tamtych czasów zachowało się bardzo mało opowieści, to też znamy imiona zaledwie kilku żyjących Tursów. Między innymi Bergelmira, który zamiast jak reszta jego krewniaków uciekać ku górom lub chować się po jaskiniach, postanowił wraz z żoną wsiąść do swego statku zbudowanego ze skrzyni na mąkę. Przez wiele dni fale miotały łodzią, aż zaniosły ją ku krańcom świata i osadziły na samotnej skale. Od nich pochodzi drugie pokolenie olbrzymów, a ziemie, które osiedlili, zostały nazwane Utgardem. Potomkowie Bergelmira pamiętali o zagładzie, jaką bogowie sprowadzili na ich rasę. Od prawieków żywią więc nienawiść ku bogom, z którymi zmierzą się w trakcie Ragnaroku. Skradziony Mjolnir. Pewnego ranka mieszkańców Asgardu obudził krzyk Thora. Złodzieje! Mjolnir zaginął! Krzyczał Bóg gromu. Jak pisze Neil Gaiman, kiedy coś szło nie tak, Thor zawsze robił parę rzeczy. Po pierwsze, zadawał sobie pytanie, czy to przypadkiem nie wina Lokiego. Nie wierzył jednak, by nawet Loki odważył się ukraść młot. Uczynił zatem następną rzecz, jaką robił, gdy coś poszło nie tak. Udał się do Lokiego, by spytać go o radę. Loki faktycznie nic nie wiedział o zaginięciu Mjolnira. Zgodził się nawet pomóc w jego poszukiwaniach. Pożyczył od Frei pierzasty płaszcz i pod postacią sokoła udał się do krainy gigantów. Tam zawołał go niejaki Trym, szpetny olbrzym zasiadający w swoim grodzisku. Wiedział, dlaczego Loki przebył taki szmat drogi i od razu przyznał się do winy. To on ukradł Mjolnira, ale nie zamierzał go od tak oddać. Postawił proste warunki. Jeśli bogowie chcą odzyskać młot, muszą mu wydać za żonę Freję.
Broń zwróci dopiero po nocy poślubnej. Loki zaniósł wieść do Asgardu. Gdy tylko Freya usłyszała o propozycji ożenku, wpadła w taką furię, że Asgard aż zadrżał w posadach od jej krzyku. Loki i Thor nie mieli innych pomysłów, ale z pomocą przyszedł im Heimdall. Zaproponował, by Thor przebrał się za boginię i zabrał młot w trakcie uczty weselnej. Zawstydzony Bóg nie miał innego wyjścia i musiał się zgodzić. Jego twarz przykrył welon, a muskuły zakryła suknia. Freya zgodziła się nawet pożyczyć mu swoją biżuterię, by kostium wyglądał bardziej autentycznie. Żeby prawda nie wyszła na jaw i Thor nie musiał się odzywać, miał mu towarzyszyć Loki, przebrany za służkę. W grodzisku Tryma wystawiono ogromną ucztę. Początkowo olbrzym był trochę podejrzliwy. Panna młoda jadła za trzech i piła hektolitry miodu. Loki tłumaczył jednak, że Freya nie jadła 8 dni i nocy, tak było jej tęskno do łoża giganta. Thor opierał się zalotom aż do momentu, gdy na salę wniesiono skradziony młot. Wtedy od razu zrzucił przebranie i rozpoczął krwawą zemstę. Zabił nie tylko niedoszłego męża, ale też innych gości weselnych. Porwanie bogini Idun. Bogini Idun posiadała koszyk pełen magicznych jabłek, które gwarantowały bogom wieczną młodość. Jabłka działały tylko wtedy, gdy bogini rozdawała je z własnej woli. Jak pisze Roger Lancelyn Green, gdy olbrzymi usłyszeli o tym cudzie, zapragnęli skraść jabłka, żeby mieć je dla siebie i przez długi czas trudzili się na próżno, gdyż żadnemu nie udało się śliznąć do Asgardu. Bogowie nie przykładali jednak zbyt wiele uwagi, by strzec jabłka, co zmieniła pewna wyprawa Thora i Lokiego do Jotunheimu, krainy olbrzymów. Wędrowcy od wielu dni byli głodni i przemęczeni. W końcu udało im się upolować sarnę i postanowili wskrzesać ogień. Wszystkie próby rozpalenia ogniska kończyły się jednak fiaskiem, a z oddali usłyszeli przedziwny śmiech. Był to ogromny orzeł, który obserwował całą sytuację z poziomu korony drzew. Powiedział im, że zdejmie zaklęcie z ognia, jeśli poczęstują go mięsem. Bogowie przystali na propozycję, jednak gdy tylko mięso było gotowe, ptak porwał je całe dla siebie. Następnie złapał swe szpony Lokiego i poszybował ku górze. Przedstawił się jako Thiazi, zmiennokształtny olbrzym i władca wichru. Zagroził Lokiemu, że zrzuci go na ziemię, jeśli ten nie pomoże mu porwać bogini Idun. Loki wiedział, jak ważne są jabłka. Bez nich bogowie staliby się starzy i słabi. Niestety musiał się zgodzić, inaczej pożegnałby się z życiem. Thiazi odstawił go pod murami Asgardu. Loki niechętnie wyprowadził Idun poza mury grodziska, mówiąc jej, że widział tam drzewo rodzące identyczne złote owoce. Gdy tylko wyszła na otwartą przestrzeń, orzeł chwycił ją i zaniósł do swego odległego zamczyska. Tam zamknął ją w najwyższej wieży, jednak by jabłka miały swą moc, bogini musiała je przykazać dobrowolnie. Idun nie chciała tego zrobić, więc Thiazi postanowił ją trzymać tak długo, aż zmieni zdanie.
Po kilku dniach inni bogowie zaczęli zauważać, że coś się stało. Siwy włos na brodzie, pierwsza zmarszczka czy ból pleców po przebudzeniu. Coś było nie tak, a winny jak zawsze musiał być Loki. Tym razem przyznał się do winy i obiecał sprowadzić Idun z powrotem. Znów pożyczył pierzasty płaszcz od Frei i pod postacią sokoła namierzył boginię. Niechętnie postanowiła mu znowu zaufać, wsiadła na jego grzbiet i ruszyli w stronę Asgardu. Tiazi udał się w pościg, jednak na miejscu już czekał na niego Thor, który rozłupał łeb olbrzymowi. Idun była uratowana, a bogowie odzyskali wieczną młodość. Nowe mury Asgardu. Pewnego razu pod murami Asgardu stanął olbrzym i zaczął nawoływać bogów. Byli oni przekonani, że rzuca im wyzwanie, więc wybiegli przed bramę w pełnym rynsztunku bojowym. Olbrzym miał jednak pokojowe zamiary, był budowniczym i chciał postawić nowe mury Asgardu. Ówczesne umocnienia grodziska faktycznie pozostawiały wiele do życzenia. Były już nadgryzione zębem czasu i zostały mocno zniszczone w trakcie walki z armiami Vanaheimu. Bogowie byli zainteresowani propozycją i zapytali, czego chciałby w zamian. Olbrzym odpowiedział, że mają mu obiecać słońce, księżyc i Freję za żonę. Robota miała być ukończona w zaledwie 3 pory roku. To bardzo skomplikowało sprawę. Freja nie chciała się zgodzić, jednak mury były naprawdę potrzebne. Loki wpadł na pomysł, jak przechytrzyć olbrzyma. Neil Gaiman opisuje jego słowa następująco. Proponuję, co następuje. Zgódźmy się na jego żądania i cenę, ale wyznaczmy surowe warunki. Nikt nie będzie mógł mu pomagać w budowie i zamiast 3 pór roku dostanie tylko 2. Jeśli pierwszego dnia lata choćby cząstka muru pozostanie nieukończona, a pozostanie, nic mu nie zapłacimy. Bogowie nie byli przekonani, ale Loki kontynuował. Kowal zacznie budować swój mur, nie ukończy go, będzie harował bez zapłaty pół roku na próżno. Po upływie 6 miesięcy wypędzimy go, a potem wykorzystamy to, co zdąży wznieść, jako fundament muru, który sami dokończymy. Bogowie uznali, że to świetny pomysł, a olbrzym przystał na zaproponowane warunki. Niestety, gdy tylko zaczął pracę, wezwał na pomoc wspaniałego ogiera, który zwoził mu kamienie i drzewo. Praca szła naprawdę szybko, a gdy pozostało już tylko kilka dni do ukończenia murów, Loki musiał to jakoś odkręcić. Bogowie nie mogli po prostu zabić olbrzyma, gdyż byłoby to pogwałcenie zawartej umowy. Trzeba było w sprytny sposób opóźnić budowę. Loki zmienił się w piękną klacz i zaczął przechadzać się nieopodal placu budowy. Gdy zauważył go ogier, pognał za nim w las. Olbrzym nie mógł kontynuować swej pracy, ale wiedział, że to sprawka bogów. Postanowił rzucić im wyzwanie, dlatego umowa przestała obowiązywać. Thor zabił go jednym ciosem Mjolnira.
Do ogrodu powrócił Loki, jednak nie mógł wrócić do swej zwykłej formy. Okazało się, że jako klacz zaszedł w ciążę. Po jakimś czasie urodził ośmionogiego konia, którego nazwano Sleipnir. Rumak został darowany Odynowi i służył mu wiernie aż do ostatniej bitwy w trakcie Ragnaroku. Jeśli jesteście fanami Lokiego, w ofercie sklepu Nihil Novi Censored znajdziecie wzory nawiązujące do jego pozostałych dzieci: wilka Fenrira, węża Jormunganda czy Hel władającej krainą zmarłych. Jest też Loki wraz ze swymi maluchami. Dajcie znać w komentarzach, który z tych wzorów podoba wam się najbardziej. Pojedynek z Hrungnirem. Olbrzymka Jarnsaxa urodziła Thorowi dwójkę synów, Magniego i Modiego. Cały Asgard od kilku dni świętował narodziny bliźniaków, co bardzo zmęczyło Odyna, który postanowił wybrać się na przejażdżkę Sleipnirem, by odpocząć od zgiełku biesiady. Dosiadł konia i żwawo ruszył przed siebie i tak prędki rumak powiódł go do Jotunheimu. Tam drogę zastąpił mu olbrzym Hrungnir, dosiadający pięknego rumaka. Postanowił założyć się z Odynem, kto ma szybszego konia. Wszechojciec pewny siebie z radością przyjął zakład. Jak przeczytamy opis tego mitu na blogu Nihil Novi, Odyn i Hrungnir ścigali się przez błota i strumienie, w poprzek skalistych wzgórz i między potężnymi drzewami w gęstych borach. Zanim olbrzym zdążył się zorientować, przekroczył bramę Asgardu, siedziby bogów. I oczywiście nie dogonił Odyna i Sleipnira. Bogowie zachowali się honorowo i zaprosili olbrzyma na ucztę, ale Hrungnir wcale nie przyjął lekko swojej przegranej i kiedy się upił, zaczął obrażać bogów. W końcu oskarżył o tchórzostwo samego Thora i wyzwał go na pojedynek. Kilka dni później Hrungnir zjawił się w kamiennej zbroi, jako broń dzierżąc osełkę. Thor czekał na niego ze swym potężnym Mjolnirem. Jak pisze Roger Green, zaledwie olbrzym zdążył się przygotować, ujrzał Thora nacierającego na niego w rozbłyskach błyskawic z gromowym dudnieniem stóp. Krzycząc, Thor zakręcił swym wielkim młotem i rzucił nim w Hrungnira. W tej samej chwili olbrzym uniósł swoją osełkę i cisnął nią w Thora. Oba pociski zderzyły się w powietrzu, a osełka pękła na kawałki, które rozsypały się po ziemi, dając początek złożom kamienia szlifierskiego i krzemienia. Jeden odłamek tak mocno uderzył Thora w czoło, że ten runął jak długi. Mjolnir zaś trafił Hrungnira w głowę, rozbijając jego kamienną czaszkę. Olbrzym padł martwy, nogą przygniatając Thora. Nikt nie był w stanie jej podnieść. Udało się to dopiero malutkiemu Magniemu, który z łatwością uniósł cielsko olbrzyma. Bogowie nie mogli wyjść z podziwu dla niemowlaka. W podzięce podarowano mu wspaniałego wierzchowca, na którym jeździł Hrungnir.
I to już wszystko na dziś. Którego z nordyckich bogów lubicie najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Poza tym, jeśli tak jak ja uwielbiacie tematykę wikingów, pamiętajcie, by zajrzeć do sklepu Nihil Novi Censored. W ofercie pojawiły się niedawno 3 nowe wzory. Święty jesion Yggdrasil, na którym znajduje się 9 światów. Nidhogg, czyli wąż podgryzający jego korzenie i wysysający krew ze zmarłych. I Norny, czyli szepczące, które tkały ludzkie losy. Jeśli któryś Was zainteresował, pamiętajcie, by skorzystać ze specjalnej zniżki dla widzów Topowej Dychy. Podając hasło widoczne na ekranie, dostaniecie 20% zniżki na wszystkie koszulki z serii Ragnarok. Więcej szczegółów znajdziecie pod linkiem w opisie, a my widzimy się wkrótce. Piona!